To, o czym napisał premier w liście, czyli ten rodzaj kontraktu w grudniu został ogłoszony przez Obywateli Kultury w formie Paktu dla Kultury, w którym sformułowaliśmy te rzeczy, które wydaje nam się, że powinny być realizowane przez państwo dla podniesienia jakości życia, jakości kultury, ale też zmiany sposobu myślenia o tym, kim jesteśmy i w jakim państwie chcemy mieszkać, dlatego że ze wszystkich badań, w tym z diagnozy społecznej, wynika, że bez inwestycji w kulturę, bez inwestycji w edukację, bez inwestycji w naukę, czyli w nasz ulubiony, współ, odwołujący się gdzieś do tradycji K E N, kultura, edukacja, nauka, poziom rozwoju, stan możliwości rozwoju Polski zniknął w ciągu dziesięciu lat.
Dlaczego regionalne kongresy są tak ważne? Ano dlatego, że gro środków znajduje się właśnie w samorządach. W Łodzi, może się mylę, ale chyba jest tylko jedna instytucja współprowadzona przez ministra kultury. Jest to Muzeum Sztuki Nowoczesnej, co zresztą powoduje szereg problemów, bo ta instytucja nie może na przykład czerpać z programów operacyjnych pana ministra, a reszta instytucji podlega czy to samorządowi miejskiemu, czy samorządowi wojewódzkiemu. I trzeba właśnie rozdzielić troszeczkę zadania samorządu w zakresie kultury od zadań państwa w zakresie kultury, bo chyba my bardzo dobrze diagnozujemy problemy związane z kulturą, mianowicie jest to brak kompetencji odbiorców, który wynika z braku edukacji. I to powoduje spadek czytelnictwa, to spowoduje, powoduje spadek uczestnictwa w imprezach kulturalnych i o to chodzi, żeby zwrócić uwagę władzom, że ich działania mają iść w tym, w tym kierunku. Tak?
Poczucie, że to, z czego Łodzi potrzeba, czego Bydgoszczy potrzeba, czy w ogóle innym miastom potrzeba, to nie są takie rzeczy jak, jak Europejska Stolica Kultury, ponieważ tak samo jak, jak, jak to ta, ta złość na ten kongres. Jedna i druga rzecz to są rzeczy nałożone, to są rzeczy zadane, to są rzeczy zewnętrzne, to są pomysły ludzi zupełnie z zewnątrz, którzy, którzy starają się w jakiś sposób formatować kulturę w różnych miejscach i robić takie, układać takie kanaliki, w których ta kultura będzie płynąć. I mam wrażenie, że to jest jakiś absolutnie w poprzek tego, co jest potrzebne miastu, co jest potrzebne obywatelom, co jest potrzebne środowisku.
Mam takie poczucie, że właśnie to, że, że się tam nie udało nam z tą Europejską Stolicą Kultury, jest jakąś wielką szansą dla nas, bo jestem głęboko przekonany o tym, że ta prawdziwa kultura, ta kultura, to jest jakieś perswazyjne zdanie, no, ale mam wrażenie, że kultura, która jest kulturą żywą, to jest kultura, która powstaje właśnie w tych grupach, powstaje w tych małych różnych wspólnotach, powstaje w, w dzielnicach Łodzi i to jest coś autentycznego.
Słuszne są na przykład głosy krytyki podnoszone pod adresem władz lokalnych, że chętnie włodarze miasta wydają pieniądze na sylwestry, różnego rodzaju wielkie imprezy, z których tak naprawdę nic nie zostaje, a te środki powinny być skonsumowane, skonsumowane w inny sposób. Łódź się chwali osiągnięciami w zakresie gospodarki, tutaj chodzi o, o inwestorów, Della i inne wielkie firmy, ale podpisuję się pod tym, co mówi profesor Hausner, że te nasze osiągnięcia gospodarcze mają charakter odtwórczy. My kopiujemy czyjeś wzorce. Dell dzisiaj jest w Łodzi, ale to jest tak naprawdę montownia jakichś urządzeń. Za chwilę może być w Chinach, na Tajwanie, gdzie, gdziekolwiek indziej, tak? A my musimy stworzyć ten kapitał społeczny, który będzie właśnie podstawą, podstawą rozwoju tego miasta, czy w ogóle powiedzmy Polski, więc musimy się zmobilizować i musimy powiedzieć, kultura jest ważna i kultura może być tym czynnikiem, który będzie wpływać na rozwój miasta i regionu.
Został powołany taki twór, który się nazywał Forum Kultury Bydgoskiej. No i to była taka grupa, która się początkowo spotykała u mnie w gabinecie, ale tak naprawdę potem zaczęła się spotykać na, na scenie i w różnych, w różnych innych instytucjach kultury, ponieważ w tym pro, programie Kultura w Budowie byli wszyscy. To była też taka siła tego programu, bo on był otwarty nabór projektów, bardzo dbaliśmy i staraliśmy się o to, żeby wszyscy złożyli te projekty. No i złożyły wszystkie instytucje kultury, wszystkie organizacje pozarządowe zajmujące się kulturą, bardzo wiele M D K-ów, wszystkie wyższe uczelnie bydgoskie, wszystkie media bydgoskie i miałem takie zawsze poczucie, że to jest ta nasza siła. Tak, mam taką książkę, gdzie jest tam z sześciuset kilkudziesięciu jest niecałe trzysta projektów wybranych i że są tam wszyscy, więc jakby program, projekt, program Kultura w Budowie jest takim programem nas wszystkich. Mimo tego, że on był przygotowany przez poprzednią ekipę Urzędu Miasta i, i, i w poprzednim momencie zmienił się prezydent, zmieniło się, zmieniły się bardzo wiele urzędników w Urzędzie Miasta, to dla mnie było taką legitymizacją po wyborach do tego, żeby iść dalej.
I takie hasło powstało, żeby stworzyć kongres, powołać Kongres Kultury, przygotować Kongres Kultury, który zbierze i jakieś następne kroki poczyni. W trakcie Kongresu Kultury, tak naprawdę jako, jako zakończenie Kongresu Kultury podpisaliśmy taki rodzaj, no właśnie jeszcze nie paktu, bardzo liczyliśmy na to, partia bardzo liczyła na to, że podpiszemy już ten pakt regionalny, a to nie jest takie proste, żeby podpisać pakt regionalny. Podpisaliśmy taki, taką deklarację końcową paktu, w której prezydent i przewodniczący Rady Miasta podpisali to, że w przeciągu dwóch miesięcy ten pakt zawrzemy. No i stworzymy na podstawie tego, tego paktu coś, coś z angielska nazwaliśmy Masterplan dla Kultury Bydgoskiej, czyli taki rodzaj rozszerzenia polityki kulturalnej miasta. Coś takiego, co wynikało z tego naszego programu, co było jakby od początku myślą tego programu Kultura w Budowie, czyli tego programu dla, dla Europejskiej Stolicy Kultury. Czyli idea jest taka, żeby pomyśleć o tym, w jaki sposób kultura w Bydgoszczy może się rozwijać, w jaki sposób Bydgoszcz może się rozwijać poprzez kulturę, jako to koło zamachowe, na przestrzeni następnych dwudziestu lat.
Mam nadzieję, że również łódzki kongres będzie kontynuacją tej pracy, która została rozpoczęta w Krakowie, tak, bo te kongresy, mimo tego, że się włączają w to samorządy i instytucje, takie jak Narodowe Centrum Kultury, to jednak ja traktuję to za inicjatywę oddolną, więc uważam, że te lokalne kongresy, które staramy się wspierać, to jest pokłosie właśnie ruchu Obywatele, Obywatele Kultury. Jakie jest główne przesłanie i o co powinniśmy na tym kongresie zabiegać? O to, żeby pokazać, że kultura jest ważna, że z kulturą należy się liczyć i kultura się liczy.